Ja zawsze wspierałem kobiety, zawsze byłem po ich stronie i zawsze uważałem i powtarzałem, dajmy po prostu wybór kobietom, bo to one rodzą i to one będą wychowywać dzieci, często właśnie dzieci kalekie czy z wadami genetycznymi, które absolutnie nie są już do odratowania. Więc dajmy po prostu kobietom decydować o sobie, a nie faceci w szarych garniturkach w Sejmie. To, co teraz się dzieje, faktycznie to, co ogłosił Trybunał, ja byłem przerażony. Ja nie wierzyłem, że to się faktycznie dzieje w kraju takim jak Polska, Unia Europejska. Wiesz, to wszędzie było na świecie, w mediach, również w Stanach. Moi znajomi pytali mnie się, ale Chris, ale jak to w cywilizowanym świecie macie takie średniowiecze? Ja nie wiedziałem nawet, jak do końca im to wytłumaczyć, prawda, że to jest totalnie inna mentalność, inne rządy, bo jak faktycznie w XXI wieku można tak karać te kobiety, te niewinne kobiety i tak narażać je na olbrzymie cierpienia i fizyczne, i psychiczne, zarówno je, jak i dzieci. Dla mnie to jest po prostu zgroza i tym bardziej ja się cieszę, że nie mieszkam w tym kraju teraz, że mam wybór. I również apeluję do kobiet, do młodych ludzi. Jeżeli macie okazję, po prostu wyjeżdżajcie z tego kraju, nawet na kilka lat, po to, żeby zdobyć doświadczenie i ewentualnie wrócić tutaj. Zawsze tutaj można wrócić. Ja uważam, że Polska jest przepięknym krajem i kiedyś też do tego kraju wrócę. Ale fajnie nabywać doświadczenie zawodowe faktycznie gdzieś poza, na przykład czy w Unii Europejskiej, czy jak dacie radę w Stanach. Po prostu to nie jest teraz miejsce, moim zdaniem, dla was, żeby tutaj mieszkać.